Witam Pani Aniu.
Dzień dobry wieczór.
Znajdujemy się dzisiaj na Elle Style Awards. No i właśnie, dzisiaj wygląda Pani, bym powiedział, zjawiskowo, chociaż zjawiskowo to jest za mało powiedziane. Co było inspiracją do tego, żeby dzisiaj założyć taką stylizację, a nie inną? Czy to był losowy wybór z szafy, czy specjalnie wcześniej przemyślany wybór?
No błagam cię, jak losowy wybór z szafy, taka kreacja specjalnie uszyta. Konrad Wikowski, Magdalena Sekrecka, oni są odpowiedzialni za dzisiejszy mój wygląd. No na pewno wyłamałam się, jeżeli chodzi o dress code, co spowodowało pewnego rodzaju niepokój, jak doczytałam ze zrozumieniem zaproszenie. Natomiast po pierwsze, dla mnie Wall Street to jest wieczna pogoń za pieniądzem i to są nowe pieniądze, a ja jestem old money. Z każdym dniem coraz starsza, <laughs> ale na szczęście mam money. Więc tym się bronię i to ratuję. No i oczywiście druga sprawa to to, że ja tutaj jestem także w charakterze producentki. Celebruję to, że mam akurat dzisiaj wolny wieczór, bo normalnie jestem w pracy i dlatego bardzo dawno byłam na tego typu ważnej, prestiżowej imprezie. A to jest ważna, prestiżowa impreza. I oprócz tego, że mam szansę patrzeć i podziwiać i kibicować tym wszystkim ludziom, z którymi również pracuję, pracowałam przez tyle lat, to jednak mimo wszystko celebruję też fakt, że jestem producentką, spełniam swoje marzenia. Zapraszam Was do teatrów. Jak wpiszecie sobie w wyszukiwarkę Anna Mucha spektakle, to Wam wyskoczą moje spektakle, albo Adria Art, Anna Mucha. No i jestem tutaj także, żeby powiedzieć o tym, że mamy nowe premiery. Wacław rządzi, komedia niebanalna, jeszcze czegoś takiego nie widzieliście, o męskiej przyjaźni, co zawsze będzie stylowe i ważne. A także Selfie to jest tytuł, który jest absolutną nowością i wchodzi w październiku, mamy premierę, więc
A po której stronie czuje się Pani lepiej? Bym powiedział, w roli aktorki czy w roli producentki?
bardzo kocham swoją pracę i nie zamieniłabym jej na żadną inną. Niemniej uwielbiam to, że pracuję jako producentka i mogę realizować swoje marzenia i zatrudniać do tego ludzi, którzy też dzięki temu realizują siebie, swoje marzenia i są na scenie. Zresztą mam szansę pracować z tak fantastycznymi aktorami jak Magdalena Stużyńska na przykład w najnowszej produkcji, Krystian Wieczorek, który pół żartem, pół serio musiał przejść casting u mnie, Pola Gonciarz i wiele, wiele innych osób, a mówię to tutaj tylko właśnie o najnowszym tytule Selfie, więc myślę, że przede mną coraz więcej tego typu wyzwań.
Ja bardzo mocno trzymam kciuki. Oczywiście wszystkich zapraszamy do...
Przyjdź w piątek, gramy w piątek w Warszawie o 19:00.
O której godzinie?
Palladium, ale się nie mylę.
Dobra, dobra. Dziękuję bardzo za zaproszenie, na pewno pojawia się. Ale właśnie, mamy wrzesień.
No.
Bym powiedział, dla niektórych powrót do pewnego rodzaju monotonii, do życia, dzieci wracają do szkół, w Warszawie ponownie pojawiają się korki. Jaki to jest okres dla pani?
To jest rozbiegówka przed ciężkim albo pewnego rodzaju wymagającym ode mnie sezonem teatralnym. Ja po prostu rzeczywiście tym żyję i funkcjonuję w ten sposób. Już zdążyłam wrócić do pracy, mimo tego, że wróciłam przedwczoraj do Polski z wakacji. Z nową siłą, z nową energią, no i z nowymi pomysłami. Tak jak powiedziałam, w tej chwili skupiona jestem na tym, że mamy premierę Selfie w październiku. Wypuściliśmy nowy tytuł Wacław rządzi. Ja gram w kolejnych, więc naprawdę bywam monotematyczna. Praca, praca, praca.
No dobra, a jak prywatnie powrót dzieci do szkół?
No.
No czy mama się cieszy? <laughs> Okej. <laughs> Czyli mama się cieszy.
Ja myślę, że każda matka się cieszy, jak dziecko się uczy.
Oczywiście.
Najlepiej od 8 do 16 co najmniej.
A jak pani spędziła ten okres wakacyjny, bo mogliśmy obserwować wiele pięknych, może nie wiele, bo jednak nie było ich wiele, ale kilka kadrów z wakacji. Podziwiać też pani piękną figurę. Zacznijmy od tego, jak spędziła pani ten okres wakacyjny.
Mogłam lepiej. <laughs> Mogłam lepiej zorganizować swoje wakacje. No cóż, przede wszystkim było smacznie. Zostawmy to w ten sposób.
No dobra, to teraz przejdę do drugiej części pytania, bo widziałem pod zdjęciem, które pani dodała, że ludzie, internauci zachwycają się pani figurą. Jak pani dba o siebie, o swoją sylwetkę?
Dbam o siebie masełkiem, deserami, czekoladą, kaloriami i przyjemnościami i dobrym samopoczuciem, bo myślę, że nawet w kontekście tego wszystkiego, co się dzieje tutaj dookoła, nie jest modne to, co jest modne, tylko modne jest to, w czym ja się dobrze czuję.
A, to prawda.
Więc myślę, że modę i styl buduje się od samoświadomości, samodecydowania i poczucia własnej wartości, bazując na naprawdę solidnych fundamentach.
Czyli bym powiedział, woli pani podążać swoją ścieżką, z dala od trendów, z dala od tego właśnie, co modne, tylko tym, czym kieruje nas szczęście.
Małgosia Kożuchowska dzisiaj przy okazji odbierania nagrody miała piękną przemowę i między innymi dziękowała sobie za to, że była sobie wierna. Ja jej bardzo kibicuję, ale dziękuję sobie.
I na sam koniec, no właśnie, ostatnio bym powiedział, w dzisiejszych czasach wystarczy powiedzieć jeden mały element i nagle wszyscy się rozpisują o tym. Mówię tutaj oczywiście o niebezpiecznych sejfach na wakacjach.
O!
Czy sądziła pani, że wybuchnie taka burza w internecie i wszyscy się o tym dowiedzą?
Nie, ale dobrze, że wszyscy się o tym dowiedzieli, ponieważ myślę, że dużo zależy od naszego bezpieczeństwa. Także zabezpieczajcie się, kochani.
Zdecydowanie. Zabezpieczajcie się, kochani, a my bardzo serdecznie zapraszamy do teatru. Dziękuję.
Do zobaczenia. Widzimy się w teatrze. Dzięki serdecznie.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Witam cię, Julka, bardzo serdecznie.
Ja ciebie również.
Znajdujemy się dzisiaj na Elle Style Awards. No i właśnie może zacznijmy od pytania związanego z modą. Dzisiejsza stylówka, losowy wybór z szafy, czy specjalnie wcześniej przemyślana stylizacja?
No, dress code był konkretny. Widzę, ty też się dostosowałeś. Ja jak się dowiedziałam, jaki jest dress code, to byłam bardzo usatysfakcjonowana, ponieważ taki mój top of the top i must have w szafie to jest właśnie dobrze skrojony garnitur. I mam ich kilka, a ten jest wypożyczony MMC.
I piękny.
<laughs> Bardzo piękny. Znaczy, bardzo mi się podoba to, że są sukienki i tak dalej, natomiast królują tutaj te garnitury, marynarki szczególnie. No i fajnie, bo niektóre są takie eleganckie, drugie są z pieprzem, takie bardziej modowe, bardziej zwariowane. Jest no, klasyka. Fajnie się na to patrzy.
To prawda. Mamy już wrzesień. Bardzo szybko, bym powiedział, wakacje nam minęły. No właśnie, jakim okresem jest dla ciebie wrzesień? Dla niektórych jest to okres, bym powiedział, powrotu do monotonii, dzieci wracają do szkoły, wszyscy wracają dokładnie, i przedszkola.
I przedszkola. <laughs>
Jaki to jest dla ciebie okres?
Urodzinowy, ponieważ w tym miesiącu urodziła się córka mojego brata. Spróbuję kolejność. Najpierw mój synek, córka mojego brata, mój tata, ja i moja mama. Wszyscy jesteśmy z września. I tak do tego stopnia bardzo blisko, że mój tata 21 wrzesień, ja 22 wrzesień, a moja mama 28. Więc no to z tym mi się głównie kojarzy wrzesień, z prezentami. <laughs>
No właśnie, powiem ci, że pierwsze co w głowie miałem to ale kombo będzie niezłe. I czy ty już masz wszystkie prezenty?
Tak.
Oczywiście oprócz siebie, no bo
Znaczy jeden jeszcze idzie, ale mam. A jeszcze jeden się wybiera. Nic nie mogę powiedzieć przecież, bo ten wywiad nie wyjdzie w październiku.
to nic, kompletnie nic. No dobra. <laughs> Ale właśnie, zastanawia mnie fakt, jak bym powiedział, ty się adaptujesz do tego aktualnie, jak Bastek wraca do przedszkola. Wiele, bym powiedział, rodzin, wiele mam wysyła teraz dzieci na mnóstwo zajęć dodatkowych. Jaki ty masz do tego stosunek?
Bastek ma mnóstwo zajęć dodatkowych, ale go nigdzie nie wysyłam, tylko my naprawdę bardzo dużo robimy. To jest dziecko, któremu niczego nie brakuje. Ja jestem bardzo <laughs> zaangażowaną mamą. Daję mu jeszcze trochę czas na takie zajęcia, już jakieś, nie wiem, gdzieś go zawozić w konkretne miejsca, bo Długa przerwa. Wydaje mi się, że jeszcze nie przejawia aż takiego jednego konkretnego zainteresowania, żeby tam go pchnąć. Natomiast tak sukcesywnie będę wdrażała jakieś rzeczy. Na pewno musi się pojawić sport. I to też nie tak, że ja po prostu stwierdzę, masz robić, uprawiać ten sport, koniec, kropka, tylko jak to nie zaskoczy, to coś innego, coś innego. Też chciałabym, żeby popróbował przeróżnych rzeczy, żeby po prostu można było stwierdzić, do czego mu jest najbliżej. I on już tych różnych rzeczy próbuje, natomiast nic tak na siłę się nie wybiło. No.
Ale też bym powiedział, wrzesień to też powrót Tańca z Gwiazdami i mogę powiedzieć, że u ciebie już trochę czasu minęło od edycji, w której brałaś udział.
Si. Rok? Półtora?
Rok?
No 2024. Nie wiem, tak?
No tak, tak.
No, no.
No to już trochę czasu minęło.
No dobra, prawie.
Dobra, pytanie, czy obserwujesz to, co się będzie działo w tegorocznej edycji, czy obserwowałaś pary, czy masz już kogoś, bym powiedział, kogo wystawiasz na piedestal?
<laughs> No, jest osoba, którą namawiałam do udziału w programie, bo tak się trochę wahała, prawie tak, może jednak trochę nie. Ewa Minge, którą serdecznie pozdrawiam. Jestem ciekawa Mai. Jestem ciekawa Karolaka, pana Karolaka. I naprawdę i Zelman jestem ciekawa. Ta edycja jest naprawdę bardzo mocna, tak jak sobie teraz wyobrażam ten plakat w głowie, tam jeszcze jest, no to jestem ciekawa każdej osoby i tak naprawdę nie wiadomo, kto tutaj zaskoczy. A poza tym ten program już mnie nauczył, że trochę jest nieprzewidywalnie i ktoś, kto naprawdę świetnie tańczy, może jednak odpaść w przedbiegach i na tych wcześniejszych etapach. No i za to ten program też jest fajny, ponieważ zaskakuje. Ja będę oglądała, poprzednie edycje też oglądałam. Nie wiem, co by musiało, albo nie wiem, co by musiało się stać, abym nie oglądała jakiejś edycji, a tak to, no.
Co by musiało się stać?
Nie wiem, telewizora może bym nie miała, nie.
Dobra, Julka, ja ci bardzo serdecznie dziękuję, miłej zabawy dzisiaj wieczorem i dziękuję.
Dziękuję, wzajemnie. Pa!
Dziękuję.